Dobra, więc rozpoczynamy dzisiejszy stream IRL. Dzisiaj jest troszeczkę inaczej. Dzisiaj sobie będę zmieniał łożyska i kółka w rolkach. I robimy w trakcie tego Q&A. Także nagrywamy to na YouTube. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Może się przyjmie, a może nie. A Q&A zawsze spoko. Także zapraszam. Lecimy. To piszcie, chłopaki, jakie macie pytania. Ja sobie tu będę kręcił w trakcie i będziemy sobie gadać o dupie Maryny. Ale normalne pytania, chłopaki. Normalne pytanie. Jak powstał nick Ajmi? To kiedyś grałem, jak grałem w CS-a 1.6 i jeszcze grałem w... Ale ujeba. Jeszcze grałem w Warrocka. To była strzelanka Warrock. Żeśmy mieli taki zestaw ników ze znajomymi, bo generalnie graliśmy zajebiście dobrze w te gierki. Szczególnie w Warrocka. I mieliśmy zestaw ników. Właśnie I'm low od celności i od tego, i od... Czekajcie, nie tak to zrobię. Od celności w sensie aim i od low, że niby słabi. Bo było zupełnie odwrotnie, więc to było takie, wiecie, takie ironiczne troszeczkę. No i tak powstał właśnie nick Ajmi. I został jakoś tak do dzisiaj, nie? Wiecie, jak to jest z nickami, to jak z ksywkami. Jak na ciebie mówili gruby w podstawówce, to będą mówili do ciebie do końca życia, nawet jak będziesz wyglądał jak kurwa ten szkieletor, nie? <laughs> Tak, zostaje. Helpless and left for... Wiecie, o ten Donegel troszeczkę tu zasłania, nie? To może go walniemy gdzieś tu. Chill. Czyli jak powstał nick mamy zrobione. Często wymieniam kółka i łożyska, zależy. Generalnie jest tak, że no ja chudy nie jestem, więc kółka dosyć szybko schodzą. Łożyska też dosyć szybko schodzą niestety. Tym bardziej, że ja robię długie trasy, bo minimum 10 km dziennie robię, nie? Co drugi dzień, no.
Zawsze gdzieś tak w tych granicach, więc tak średnio raz, dwa razy, nie wiem, na miesiąc, na 2 miesiące może raz wymieniam. Zależy jak leży, ja teraz też szybciej wymieniam, bo najzwyczajniej dopiero kupiłem nowe, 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 nie? Wcześniej miałem takie trochę łożyska, na zasadzie regenerowałem, nie? To tam, że się bawiłem w smarowanie i tak dalej, nie? <clears throat> Teraz będę miał nówki, no to pewnie myślę, że może do końca sezonu nawet wytrzymają. Mam zamiar streamować Ligę Legend. Nie mam pojęcia, stary. Aktualnie mój status zdrowotny nie pozwala mi na streamowanie Ligi Legend. Nie wiem. Jak włączam ligę i zaczynam grać w ligę, to po chwili po prostu czuję się gorzej niż tragicznie, nie? Napierdala mnie głowa, boli mnie w klatce. Nerwica chyba, wiesz? Coś psychicznego w każdym razie i liga niestety źle na to wpływa. Więc na razie ligę sobie darujemy dosyć mocno. <clears throat> A będziemy grali w inne produkcje. Zobaczymy jeszcze jakie, no. Gdzieś widzę, Hitman się całkiem spoko sprzedaje, dużo osób ogląda. Co tam jeszcze? Payday całkiem nie najgorzej u nas wychodzi. Dzisiaj rękawiczki paydayowe mamy. Tomb Raider pamiętam całkiem spoko wychodzi. Resident Evil 7. Więc myślę, że jakieś... Planowałem RimWorld kupić, bo to jest taka gierka, że można sporo pograć. Podejście do Wiedźmina kolejnego nie będę raczej robił. Jakiś tam Fallout się pojawi, czy coś czasem też. Zobaczymy, no. Będziemy grali w różne gierki. PlayerUnknown na pewno. PlayerUnknown to na ostro gramy. Także tutaj mówię, jest kwestia tego, że zobaczymy sobie, jak to będzie wszystko wyglądało, bo jeszcze nie wiem, nie mam jeszcze planu, na razie musimy popatrzeć, jakie gry, jakie gierki się sprzedają u mnie na kanale, a jakie nie i co chcecie oglądać, także na razie jeszcze stricte planu mocnego nie ma. Do dziewczyny wyjeżdżam pewnie gdzieś na 3 dni, z racji tego, że zresztą jak się domknie ten donate goal, to wam powiem wam, co się w moim życiu niedługo wydarzy i dlaczego jednak będę jechał na krócej niż mam jechać. Jestem tolerancyjny w zależności do czego? Do homoseksualistów nie bardzo. Do wyznań religijnych fanatycznych też nie bardzo.
Do jedzenia pizzy z nutellą jak najbardziej. Stream nagrywkę z rolek. Mam w planie zrobić serię na YouTube, ale to jeszcze nie teraz, dopiero później, jak kupię, będę musiał kupić jakieś GoPro. Wtedy zrobię nagrywkę, nagram serię w ogóle na YouTube, na rolkach przez Łódź czy coś takiego, może nie wiem, zobaczymy jeszcze, jak to się będzie nazywało. W każdym razie będę wam pokazywał różne miejsca w Łodzi, fajne traski jakieś w Łodzi. Też może z innych miast, jak będę jeździł gdzie indziej jeździć, bo też na przykład teraz będę jechał do Warszawy prawdopodobnie na night skating. Także takie, wiecie, IRL nagrywki z jakieś Q&A może i tak dalej w trakcie. Także całkiem taka spoko opcja. Tylko mówię, no trzeba kupić GoPro na razie, no to jest dosyć duży koszt, chwilowo nie mam pieniędzy na to, więc na razie to jest tylko w planie. A kiedy się stworzy, to nie wiem. Nie mam skuta. A stream z rolek, sam stream z rolek nie wiem, czy w ogóle, bo do streamu z rolek to w ogóle musiałem mieć sprzętu, a sprzętu. A to są już naprawdę duże koszty. Więc chwilowo taka opcja totalnie odpada. Bardziej, że wiecie, no teraz jak zmieniłem content, nie streamuję ligi, to tych osób jest dużo mniej na streamie mimo wszystko. Więc będzie dużo trudniej się utrzymać na Twitchu finansowo, tak? No ja żyję z streamowania, żyję z tego, co robię w tej chwili, więc wiecie, no to wszystko zależy od tego, jakie będzie wsparcie, jak stream się będzie rozwijał, no. Kiedy meetup w Łodzi? A co ty, Sagaro, z Łodzi jesteś? Nie wiem, możemy kiedyś zrobić. Zależy, ile osób pewnie byłoby chętnych. Skoczyć na jakiegoś browareczka. Viper. Jaki sos do spaghetti? Kurde, Napolis. Ale ja gotuję sosy. Ja nie kupuję słoikowych ani gotowki. It's my time. Jakie to ujebane. No wiecie, do streamu z rolek bym musiał tak, kupić, z tego co się orientuję, tam z Norbertem kiedyś gadałem na ten temat, to tak myślę, że Nvidia, ten tablet Nvidia Shield chyba jest najlepszy do czegoś takiego. Do tego internet, jakiś wiadomo w miarę dobry, mobilny. To musiałoby się też sprzedawać. Do tego trzeba kupić jakiś mikrofon, taki wiecie, żeby go podłączyć pod ten tablet. Spory wydatek.
Dobra, szyna czysta. Orgazmiczna klawiatura, to ja wam jeszcze bardziej pokażę. Fire. Jak płonie jebanie. Mi się to podoba, reaktywne. Klikasz? A nie, to nie to. Active, tylko Ripple chyba. Tak, klikasz i od danego klawisza się rozchodzi fala, nie? Do dowolnego koloru wybranego. Ale raczej jak gram, to nie korzystam z tego. Nie korzystam z takich opcji, że mocno świecących, ponieważ to przyciąga wzrok, męczy trochę wzrok. Bo ja Sagaro zapominam. Ja miał pamiętać, skąd są wszyscy widzowie, to proszę cię, pamięci by mi w głowie brakło. To myślisz o Jedlinoxach? Jebać ich. Moda na jebanie danych streamerów jest stosunkowo smutna moim zdaniem. Nie, nie szanuję. <laughs> Będzie stream z Minecraft? Kurczę, no nie jestem do tego jakoś mocno szczęśliwie nastawiony. No ale kiedyś może for fun coś pobudujemy z klocków.
When we get started, man, we ain't gonna stop.
Nie wiem, na razie w planie jest kupić RimWorlda na pewno. I Hello Neighbor. Seriale? Wiesz co, seriali to tak za dużo nie oglądam, ja raczej filmy oglądam. Seriali to najwięcej oglądałem Breaking Bad, Better Call Saul, Doctor House, tam Mentalista, Dexter, chociaż Dexter tam po chyba czwartym sezonie się zrobił nudny, jak po prostu taki ciągle to samo.
I am not afraid of the storm that comes my way. When it hits, it shakes me to the core and makes me stronger than before. It's not a question about
Pijesz na winobranie we wrześniu? Nie mam pojęcia tych, co to jest. Gdzie to jest, o co w tym chodzi. Nigdy nie byłem. Jak nie Liga, to Smite. Wiesz co? Nie. Nie. Bardziej bym celował w fajne gierki, w jakieś nowości albo w jakieś starsze gry, które po prostu są fajne, nie? Na których byłaby oglądalność. Nie wiem, na przykład jakbym ogarnął sobie PS-kę jedynkę jakąś, albo jakiś emulator, to na przykład bym zagrał w tego. To bym na przykład zagrał sobie w Medieval. Taki, pamiętacie? Takim kościotrupkiem się biegało fajnym.
When it hits, it'll knock you to the ground. When it shakes up everything. Survivor is a must. So will you stand with us?
Kupiłem gdzieś, no, teraz mi się przydał. A raczej po prostu coś twardego mi się przydało. Dobra, nie weź te słuchawki, bo w sumie trochę głowa boli. Ale to są też te problemy moje zdrowotne, nieprzyjemne rzeczy. O! Teraz. Zgubiłem gdzieś, kurwa, tulejki. Muszę znaleźć tulejki. Gdzieś zgubiłem tulejki. Nie mam pojęcia, gdzie jest. A gdzieś je zgubiłem. Muszą być gdzieś w którychś kółkach, dlatego musiałem zdjąć jeszcze drugie kółka. Bo gdzieś z drugich rolek zaczynam. Zgubiłem tulejki, kurwa, do tych power slide'ów. O, tu jest jedna. Na bok. Ale też nie wiem, jak to wygląda, Kamel, z... Nie wiem, jak to Kamel wygląda, jeśli chodzi o streamowanie gier z emulatora, bo... Jaki brud? No tam leżą jakieś dwa pudełka, jakieś spodnie. Tak tego nie widać. Kurwa, jestem streamerem. Nie mam czasu na sprzęt. Wiecie, jak to wygląda. Planujesz jakieś survi na kanale, w sensie gry survivalowe FIFA, tak? Gry survivalowe są spoko, bo w nie się długo gra, nie? One dużo czasu zajmują. Ale nie wiem, w jakie by pograć. The Forest jest fajny, fajny, fajny motyw, ale sama gra jest na przykład. Tą kolejkę. Jebać, nie będę pieścił. Będzie później Hitman, no może będzie. Long Dark się fajnie pozmieniała. Co dodali w Long Dark? Łam Long Dark i bardzo mi się gierka podobała. Tylko ja ją, jak w nią grałem, to ona była jeszcze względnie świeża. I jak ona była względnie świeża, to ona jeszcze dużo funkcji nie miała, nie? Dopiero miały powchodzić funkcje nowe. O, jest kolejna tutaj. Także w Long Dark moglibyśmy pograć, bo Long Dark bardzo fajną gierką była. Nie ma jeszcze storyline'u, ale dużo mówisz, Kamel, pozmieniali. Bo mówię, jak ja grałem, to było dawno dosyć temu. Tam sporo opcji nie było jeszcze dostępnych, ale bym pograł, bo w sumie to jest fajna gierka. O kur...
Będziemy musieli trochę pierdolnąć. Bo nie mam czym, bo gdzieś nóż zgubiłem, no goddammit. To będzie chyba trochę za lekkie. Zobacz. Udało się. Aż się wbiło łożysko w drugie kółko. Crafting polepszony, opcja rysowania mapki. To jest zajebiste, bo to jest coś, czego mi bardzo brakowało, jak grałem The Long Dark. No bo gdzieś rzuciłem ten nóż, kurwa, nie wiem gdzie. Miałem taki z dobrą rączką drewnianą, nim się zawsze dobrze wybijało te łożyska. Dalej brakuje mi tulejek. Znalazłem ich 5. Gdzie jest reszta? Jest tulejek, tylko tulejek. Podzielimy to na dwie części może streamek. Jeszcze te przerwy zrobimy pomiędzy. Kurwa, nie wiem, gdzie są te tulejki. Bez jaj. Daję mi tulejki. A to bardzo niedobrze. Ile ich potrzebuję? 8? 8. 3, 6. Brakuje dwóch. Brakuje dwóch. Powiem wam więcej. Tu ich nie ma. Jeszcze w jakichś kółkach. Brakuje mi dwóch tulejek.
To jasną cholerę nie mam pojęcia, gdzie one są. Zigi. Kiedy giveaway na klawę? Wiesz co, giveaway na klawę jeszcze nie wiem, kiedy będziemy robić. Na razie czekamy. Czekamy, aż będzie trochę więcej ludzi w teamie. Trochę go zaczniemy bardziej rozwijać w kierunku multigamingowym, będzie więcej osób. To myślę, że wtedy zrobimy giveaway na klawiaturę. Giveaway na klawiaturę pewnie będzie dla subów. Jest jeszcze w planie, że może będzie giveaway karty graficznej i giveaway drugiej klawiatury. Ale głowy jak na razie z tym nie daję. Na pewno będzie używki Deathstalkera. Gramy jutro o 12 z Hoxtonem falę kryminalną. Możemy. Brakuje mi dwóch tulejek do jasnej cholery. Nigdzie ich nie ma. Nie jest śmieszne. To musiał zastępcze. Gdzie one mi zniknęły? Dobra, łożyska to nawet torby. Co ja robię? Wymieniam łożyska i kółka w rolkach. I wezmę. Gdzie mi tamte zniknęły, to ni cholery nie wiem. Tak, już giveaway całego kompa, żebym jeszcze miał. Ja po prostu może dostanę kartę graficzną i dlatego ją rozdam. GTX 950 karta, bo wtedy po prostu ją pewnie rozdam, ale nie, pod klawą nie ma, nie ma. Ja już ich szukałem ostatnio, jak wymieniałem łożyska, kurde. Gdzie się zgubiłem, no. Power slide'owe tulejki. A druga to jest klawa Corsaira bodajże będzie. 2, 4, 6, 8. Ci kupię małego chemika, to będziesz gotować na IRL. Kurwa, nie wiem. Jesse, we need to cook! Jak to ustrojstwo otworzyć? Palenie firan z Gochą? Nie, to nie ten stream, stary, to musisz do tego, do Medicala iść. U mnie tak. Czy jest tu jakieś wygodne otwarcie, czy muszę to zrobić na tak zwany rympał?
White rabbit has left its writing on the wall. We follow like Alice and Keep diving down the
No taki mamy klimat, no. Takie streamy są teraz na topie, stary. Nic na to jakby nie poradzisz. Kurwa, no i przydałby mi się ten drugi.
broken promise. All ties have come undone.
Jest.
Battered and abused, the reason why I choose to cut my losses. Your lies fool no one.
Gównem do masła to raczej tego nie przetnę.
Your white room
Jednak idzie. Chyba trzeba jednak na rympał. Jak to mówią, stara metoda, bez młota to kurwa nie robota. Świeżutkie łożyska, siódemeczki, moi drodzy. Jeszcze ciepłe. Prawda, chciałem trochę inne kupić, ale nie miałem hajsu za... Już poleciałem opcję bieda szybową. Kupiłem to od K2. Chodź. Cześć, Rafa. To są łożyska, przyjacielu drogi. One wchodzą w kółka, zwane łożyska toczne.
I will be heard.
I dzięki nim się poruszasz na rolkach, bra.
What I deserve.
O, no i graj chuć. Trochę musieliśmy zrobić taką masakrę, ale się udało. Rozpakujemy, jeszcze zrobimy unboxing kółek. Może mi Power Slide zapłaci za reklamę Kappa. <laughs> Jest tu gdzieś jakieś takie, żebym tego nie musiał rozwalać? O, jest. Rolki, Marciu, robię, wiesz? I robię sobie give. Tak, spinnery robię. <laughs> Robię fidget spinnery, będę jeździł, będę kręcił, kurwa, spinnerami. Tam. Ja. Dobra, jedne rozparcelowane. Ja. Wiecie, ile te kółeczka mnie wyniosły? Dostałem wylewu, jak płaciłem. Łącznie z... Tak, ktoś był też ciekawy, jak to cenowo wychodzi. Jazda na rolkach. <clears throat> Dobrych rolkach. To cenowo powiem wam, że wychodzi to smutno. Ja płakałem, jak płaciłem. 290 zł za same kółka płaciłem. I 100 zł za łożyska. I tak nie są te łożyska, które chciałem kupić. Kosztują chyba 105. Więc hajs jest.
Skin of yours a heart attack. 'Cause everybody's so scared we don't wanna go there.
Za tą kosę ile chcę, to. <laughs> O, kurwa, nie stać cię, stary, to jest nóż rodowy Stańczaków. Dobra, to zrobimy może sobie, podzielimy to na dwa odcinki, mamy 25 minut, to mamy pierwszy odcinek skończony.
The answers that are written them out so I can tell you.
Zaraz drugi, zaraz ma przerwy. Także be right back, zapraszam na stream, na fanpage, do grupy i tak dalej. Ja też powiem trochę więcej o planach na przyszłość, jakby streamerskich. W opisie kanału, znaczy w opisie filmu są wszystkie, drodzy.